Dzień dobry Państwu. Kino Konesera oprócz tego, że stara się dostarczyć rozrywkę, stara się pokazać filmy ciekawe, interesujące, jest również takim przedsięwzięciem, w którym staramy się troszeczkę chociaż edukować. W związku z tym, jaki film moglibyśmy pokazać 1 sierpnia? To jest data dla bardzo, bardzo wielu Polaków, nawet myślę, że dla wszystkich bardzo ważna. Zastanawialiśmy się, który film, który traktujący o Powstaniu Warszawskim, pokazać właśnie w ramach sierpniowego Kina Konesera. Zastanawialiśmy się nad filmem Andrzeja Wajdy Kanał, jednym z pierwszych, w którym powstanie było właśnie bohaterem, ale ostatecznie zdecydowaliśmy się pokazać film sprzed 8 lat, Miasto 44, w reżyserii Jana Komasy. Proszę Państwa, to jest film, który był tworzony przez 6-8 lat, to znaczy przygotowania do niego trwały bardzo wiele lat. Bardzo długo trwał casting. Reżyser twierdził, że chciał pokazać tam młodych aktorów, pokazać twarze, które nie są jeszcze opatrzone. Film ukazał się z okazji 70. rocznicy powstania, wybuchu Powstania Warszawskiego. Tak jak często bywa z filmami traktującymi o naszej historii, wzbudził dyskusję. Dyskusję oczywiście polegającą z jednej strony na tym, że odżyły głosy o zasadności powstania, o tym, czy potrzebnie ono wybuchło, czy było to tylko i wyłącznie aktem bohaterstwa, czy była to, niektórzy nawet tak mówią, głupota dowódców Armii Krajowej. Ale ja dzisiaj nie o tym, bo to jest zadanie dla historyków, niech się spierają o to, jakie znaczenie miało Powstanie Warszawskie dla naszej historii, dla dalszych losów Polski i całego narodu polskiego. Natomiast chciałbym podzielić się takimi kilkoma uwagami na temat samego filmu. To był film bardzo drogi, film zrobiony troszeczkę w takim hollywoodzkim stylu, film, w którym mamy bardzo dużo efektów specjalnych, film, do którego produkcji przygotowano ileś tam set ton gruzu, aby oddać to, co działo się w Warszawie w czasie powstania. W mojej opinii był to film przeznaczony z jednej strony dla widza młodego, który wychowany jest w tej chwili już na grach komputerowych, na internecie. Proszę sobie przypomnieć, jedna ze scen z Miasta 44 wygląda prawie tak, jakby to był ekran takiej komputerowej, bodajże Counter-Strike. Więc rzeczywiście reżyser zrobił tu duży ukłon w stronę młodych ludzi, aby przybliżyć im grozę tamtych czasów i jednocześnie zainteresować po prostu tym wydarzeniem. Z drugiej strony, i to Chyba się reżyserowi udało. Był to film przeznaczony dla widza zagranicznego, dla widza, który niewiele wiedział o warszawskim powstaniu, a dzięki takiemu właśnie sposobowi przekazu mógł się o nim sporo, czy może się w dalszym ciągu sporo o nim dowiedzieć. Historia oczywiście, no ci, którzy widzieli, to ją znają, ci, którzy zobaczą, to poznają, nie będę tutaj zdradzał, ale historia jest no właśnie taka trochę hollywoodzka. Młody chłopak, który wcale niekoniecznie był od początku bojownikiem, ale idzie do powstania. Kochają się w nim dwie dziewczyny. On no, przeżywa te swoje, razem przeżywają swoje młodzieńcze miłości właśnie w takich bardzo trudnych, dramatycznych. Zakończenie jest też troszeczkę hollywoodzkie, oczywiście nie będę go zdradzał. Myślę, że warto ten film zobaczyć, niezależnie od tego, jak my oceniamy samo Powstanie Warszawskie, bo tak jak powiedziałem, nie o tym chciałbym rozmawiać, to jest w ogóle <laughs> oddzielny temat i być może kiedyś poświęcę jakąś swoją wypowiedź temu tematowi, ale w tej chwili to nie ma znaczenia. Film jest sprawnie zrealizowany, film się dobrze ogląda, mimo że trwa ponad 2 godziny, to nie nudzi. I cóż, ja zachęcam tych, którzy nie widzieli tego filmu, do obejrzenia. Jest dostępny w różnych miejscach. Może jeszcze kiedyś pojawi się również w naszym kinie, no bo przecież rocznicę Powstania Warszawskiego świętujemy co roku, a za 2 lata będzie kolejna okrągła 80. rocznica wybuchu powstania i jednocześnie 10. rocznica zrealizowania czy premiery filmu Jana Komasy Miasto 44. Zachęcam do zapoznania się z tym obrazem. Na koniec chciałbym powiedzieć, że mam taką nadzieję, iż wrześniowe Kino Konesera rozpoczniemy jakimś bardzo, bardzo dobrym filmem. Właśnie wybieram się na Letnią Akademię Filmową do Zwierzyńca. Mam tam nadzieję zobaczyć to, co zobaczyć warto i być może któreś z obrazów, które tam będą pokazywane. Przypominam, to jest bardzo duży festiwal trwający prawie tydzień, jest około 200-300 filmów do obejrzenia. <laughs> Oczywiście nie dam rady ich wszystkich zobaczyć, ale postaram się znaleźć takie, które zaproponujemy Państwu już zaczynając od września. W pierwszy poniedziałek września tradycyjnie kolejne Kino Konesera. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.